szesnastego lipca tysiąc sześćset dwudziestego siódmego roku miał miejsce brutalny napad piratów berberyjskich na islandzki archipelag Vestmannaeyjar. Atak ten był częścią serii najazdów piratów z Afryki Północnej na Islandię, podczas których splądrowano także Grindavik i fiordy wschodnie. Podczas napadu piraci zabili około pięćdziesięciu osób, a około czterystu mieszkańców uprowadzili do niewoli, by sprzedać ich na targach niewolników w krajach Magrebu. Napastnicy zabierali głównie zdrowych, młodych ludzi. Osoby starsze lub opierające się były zabijane lub zamykane w kościele, który następnie podpalono. Część uprowadzonych została wykupiona i wróciła do Islandii po latach, jednak wielu zmarło w niewoli lub nie powróciło nigdy. Napad na Vestmannaeyjar uznany jest za najtragiczniejsze wydarzenie w historii tej miejscowości i jedno z najbardziej traumatycznych w dziejach Islandii.